Szafa gra.
Dla tysięcy z nas te teksty były najlepszą częścią dzieciństwa. Śmialiśmy się z grubego dzieciaka oraz jego zwariowanego ojca, jedząc płatki przed telewizorem. Ale nie wiedzieliśmy jednego, że ten śmiech tak naprawdę był tarczą. Historia o tym, jak trauma zamieniła się w komedię i dlaczego powrót do Cedrowej Górki jest już niemożliwy. Co tak naprawdę stało się ze światem według Ludwiczka?
So we've continued to work on it and hope that we'll be able to revive that show, which a lot of people love.
Zacznijmy od początku, czyli od traumy, która stała się materiałem na komedię. Louis Perry Anderson urodził się 24 marca 1953 roku w St. Paul w stanie Minnesota. Dorastał w gigantycznej rodzinie. Był dziesiątym z 11 dzieci. Jego matka Orazella miała 16 ciąż, ale w 5 z nich poroniła. Życie w domu Andersonów było naznaczone biedą, ale przede wszystkim lękiem. Ojciec, Louis William Anderson, weteran II wojny światowej oraz utalentowany trębacz, który grywał z Hoagie Carmichaelim, zmagał się z alkoholizmem. W domu głównie krzyczał oraz pił. Matka Ora była natomiast aniołem. Trzymała całą rodzinę przy życiu miłością, gotowaniem i pracą na dwie zmiany. Sam Louis był wyśmiewany za wagę już od przedszkola. W szkole przezywali go Fatso czy Piggy. Dla Louiego humor stał się tarczą i mechanizmem przetrwania. Szybko odkrył, że jeśli sam się skrytykuje, to nikt inny nie będzie go mógł zranić. Jak sam mówił w swoich stand-upach: byłem taki gruby, że kiedy siadałem na placu zabaw, dzieci ustawiały się w kolejce, żeby się ze mną pobawić, bo myślały, że jestem nowym placem zabaw. I to poczucie humoru otworzyło mu drzwi do kariery. W 1984 zadebiutował na scenie w Young Comedians Special Rodneya Dangerfielda, a potem trafił do The Tonight Show z Johnem Carsonem. I nagle, boom, świat usłyszał jego historię. Louis zaczął opowiadać historię o ojcu, matce czy rodzeństwie. Publiczność płakała ze śmiechu, bo to nie był zwykły humor. To była terapia na żywo. Swoje doświadczenia przelał również na papier. W 1989 wydał książkę Dear Dad, Letters from an Adult Child, brutalnie szczerą, ale śmieszną. W późniejszym czasie przyszły Goodbye Jumbo, Hello Cruel World oraz Hey Mom. W 1994 studio Fox zaproponowało mu kreskówkę. Louis postawił jednak jeden warunek. Ma być prawdziwa. Nie słodka produkcja, tylko życie. Bieda, wyśmiewanie, trauma, ale pokazane przez filtr humoru oraz serca. Świąteczny pilot o nazwie Świąteczna Niespodzianka leci 18 grudnia 1994 w prime time. Oglądalność miażdży. Fox od razu zamówiło serię, co jest warte zaznaczenia. Prawdziwy ojciec Louis Williams zmarł przed premierą kreskówki. Stworzenie go w tej łagodniejszej formie było pośmiertną rehabilitacją oraz pożegnaniem, co nadaje serii niesamowicie wzruszający wymiar. Premiera pełnej kreskówki. Czerwiec 1995 na Fox Kids. 3 sezony, 38 odcinków plus pilot, razem 39. Koniec w marcu 1998.
Louie Anderson nie tylko stworzył kreskówkę. W oryginale podkładał głos Ludwiczkowi, jak i ojcu Andy'emu. Pisał część odcinków i pojawiał się osobiście w segmentach live action na początku i na końcu każdego odcinka. Zabieg podkładania głosu pod dwie główne postaci był celowy. Symbolizował, że syn zawsze nosi w sobie swojego ojca, a jego wewnętrzny krytyk ma głos i akcent taty. To był wtedy absolutnie unikatowy format. Żadna inna kreskówka tak nie robiła. Akcja dzieje się na początku lat 60. w Cedrowej Górce, małym miasteczku, które jest lustrzanym odbiciem dzieciństwa Louiego w St. Paul. Warto zaznaczyć, że kreskówka jest pełna anachronizmów. Anachronizm, błąd polegający na łączeniu zjawisk lub faktów, które nigdy nie mogły zdarzyć się jednocześnie, lub umieszczeniu rzeczy, osoby itd. W niewłaściwej epoce. Pokazują, że nie jest ona historycznym dokumentem, lecz subiektywnym, sentymentalnym wspomnieniem. Obok starych aut pojawiają się sprzęty z lat 80. i 90., co jest typowe dla pamięci. Główny bohater to ośmioletni Ludwiczek. Jak mówił sam Louie w wywiadach, chłopak, który wygląda jak ja w dzieciństwie, brzmi jak ja oraz myśli jak ja. Rodzina Andersonów to 11 dzieci, ojciec weteran, matka anioł, dom w wiecznym chaosie. Postacie pamiętamy jak własną rodzinę, bo były prawdziwe. Andy Anderson, głosowany przez Wojciecha Paszkowskiego. Antybohater i serce komediowe serialu. Głośny, uparty, wiecznie zrzędliwy i niesamowicie skąpy. Jego życie kręci się wokół taniej kawy, naprawiania starego Ramblera i opowieści o wojnie. Zawsze zaczynanych od słynnego „Kiedy byłem na wojnie”. Jako weteran cierpi na nieuleczoną traumę, która manifestuje się w paranoi, ciągłym strachu przed intruzami i obsesji na punkcie gromadzenia zapasów. W rzeczywistości ojciec Louiego był alkoholikiem i tyranem. Louie w kreskówce go naprawił. Dał mu serce i szorstką, ale widoczną miłość do rodziny. Ora Anderson, głosowana przez Ewę Markowską. Matka bogini i niezastąpiony fundament rodziny. Gotuje góry jedzenia, jest oazą spokoju i jedyną osobą, której Andy się boi lub której się słucha. To ona pełni rolę mediatora i tłumaczy dzieciom, dlaczego tata jest, jaki jest. Prawdziwa mama Louiego była dumną fanką serialu. Jej aprobata była dla syna najważniejsza. Louie mówił: moja mama uratowała mi życie. W kreskówce jest dokładnie taka, jaka była w rzeczywistości. Święta. Młodszy brat Ludwiczka, Tommy, często mimowolny obiekt jego żartów i irytacji. Jest symbolem tego, jak starsze rodzeństwo potrafi wykorzystywać swoją przewagę wiekową. Ginny Harper, pierwsza miłość Ludwiczka, jego najlepsza przyjaciółka oraz jego sumienie. Jest mądrzejsza i bardziej dojrzała niż chłopcy w jej wieku. Zawsze staje w obronie Ludwiczka przed Glennem Glennem, stanowiąc dla niego bezpieczną przystań. Mike, sarkastyczny, cyniczny kumpel. Mike to jest ta postać, która sprowadza Ludwiczka na ziemię, chociaż często jego rady bywają fatalne. Jego humor jest ostrzejszy i bardziej oparty na docinkach, co równoważy naiwność protagonisty. Glenn Glenn, szkolny oprawca, ale nie karykaturalny, czasem jest nawet ludzki. Jego dokuczanie Ludwiczkowi jest ciągłym motywem przewodnim.
Ale kreskówka pokazuje, że Glenn również ma swoje problemy w domu. Dzięki temu nie jest tylko czarnym charakterem, lecz postacią z krwi i kości. Babcia Henrietta. Postać drugoplanowa, ale kluczowa dla jednej z najtrudniejszych lekcji w kreskówce. Jej śmierć w odcinku Podziękowania to jeden z najcięższych momentów w produkcjach dziecięcych, który uczy bohatera radzenia sobie ze stratą i żałobą. Co ważne, za tym zabiegiem stoi prawdziwa historia. W oryginale głosu babci użyczała legenda amerykańskiego kina Mary Wickes. Kiedy aktorka zmarła w trakcie prac nad drugim sezonem w 1995, producenci podjęli odważną i nietypową decyzję. Zamiast szukać nowej aktorki o podobnym głosie, postanowili pożegnać postać razem z nią. Śmierć babci w kreskówce była więc dla niej bezpośrednim hołdem. Ludwiczek nie miał ciągłej fabuły. Każdy odcinek to osobna historia z życia, ale pod humorem kryły się rzeczy, których nikt wcześniej nie pokazywał tak otwarcie w kreskówce dla dzieci. Dokuczanie z powodu wagi, bieda wielodzietnej rodziny, trauma wojenna ojca, śmierć bliskich czy samoakceptacja. Louie Anderson w wywiadach powtarzał to samo zdanie jak mantrę. Świat według Ludwiczka był moją terapią. Pokazałem ojca, jakiego chciałem mieć. Głośnego, ale kochającego. W rzeczywistości był potworem. W kreskówce dałem mu serce. Chciałem, żeby dzieci, które mają ojca alkoholika albo są wyzywane za wagę, poczuły się mniej samotne. Żeby wiedziały, że da się z tego pozbierać śmiechem. To nie była kreskówka. To było moje dzieciństwo, tylko z happy endem, którego wtedy nie miałem. W Polsce serial zadebiutował w 1998 lub 1999 na Fox Kids i został na antenie około 15 lat. Fox Kids, Jetix, Jetix Play, Puls 2, TV Puls. To nie był zwykły import, to było zjawisko kulturowe. Nasz dubbing to absolutny pomnik. Paszkowski jako ojciec oddawał jego charakter zgreda, charakter problemów, charakter złotówy. January Brunow jako Ludwiczek, generalnie mistrzostwo. Ten nosowy głos dziecka z kompleksami. Na reżyserii dubbingu prawdziwy gołd w postaci pani Miriam Aleksandrowicz wraz z Ewą Markowską. Co ciekawe, w Polsce zostawiono segmenty live action z lektorem, co w innych krajach wycinano. Dlaczego akurat Polska pokochała go najbardziej na świecie obok Węgier i Rumunii? Myślę, że dlatego, bo to było lustro. Duża, biedna rodzina z blokowiska lat 90. Ojciec wracający z pracy i wrzeszczący na wszystkich. Matka gotująca bigos na tydzień. Ogrom dzieci w jednym pokoju. To nie była amerykańska bajka, tylko w zasadzie nasz dom. Louie Anderson był świadomy niezwykłej popularności kreskówki w Europie Wschodniej. Wielokrotnie podkreślał, że Polska i Węgry stanowią ogromny kult serialu poza Stanami. Polski dubbing nie tylko tłumaczył, ale również dodawał smaczku. Teksty Andy'ego brzmiały jak klasyczny polski ojciec z czasów PRL-u albo wczesnych lat 90. Za moich czasów to się nie marudziło. Kreskówka leciała w prime time dziecięcym przez tyle lat, że stała się częścią DNA pokolenia lat 90. Dzieciakom dawała śmiech, a dorosłym dziś daje terapię.
Świat według Ludwiczka nie był tylko słodką kreskówką. Był pierwszym animowanym serialem dziecięcym, który naprawdę mówił o traumie, alkoholizmie, biedzie i łobuzach, a jednocześnie był śmieszny oraz ciepły. I to otworzyło drzwi dla wszystkiego, co przyszło później. Przed Ludwiczkiem animacja o rodzinie była albo absurdalna, albo ekstremalnie słodka. Louie udowodnił, że animacja może być formą terapii, która jest jednocześnie śmieszna i bolesna. Dzięki niemu dorośli twórcy dostali pozwolenie, by traktować widzów poważnie. Cracked w 2022 napisał cały artykuł pod tytułem Louie Anderson's Life with Louie Walked So Netflix F is for Family could run. Bo dokładnie tak było. Choć Bill Burr oparł F is for Family na własnych historiach, krytycy i widzowie natychmiast zauważyli, że jest to duchowy spadkobierca. Mamy tu ten sam schemat. Głośny ojciec weteran, matka trzymająca rodzinę, dzieciństwo lat 70. czy trauma podana przez humor. Bill po prostu poszedł dalej w wulgarność i brutalność, bo na Netflixie mógł. Ale to Louie Anderson dwie dekady wcześniej przetarł ten szlak. Również kreskówki takie jak King of the Hill w swoich bardziej dramatycznych momentach czerpały z tego wzorca. Zwykła rodzina, prawdziwe problemy, humor jako tarcza. Louie Anderson dał w latach 90. licencję na tworzenie autentycznej i bolesnej, ale ciepłej animacji o rodzinie. Ale co działo się z człowiekiem, który ten szlak przetarł? Po 1998 Louie nie zniknął. Przez kilka lat był hostem oryginalnej Familiady w latach 1999 do 2002. To był zaskakujący, ale udany przeskok z osobistej, często mrocznej komedii stand-upowej do roli gospodarza masowej, rodzinnej rozrywki w prime time. Był w tym genialny, ciepły i kochany przez publiczność. Występował w Vegas, pisał kolejne książki. W 2016 nadszedł jednak powrót w wielkim, choć dziwnym stylu. Właśnie wtedy, w wieku 63 lat, dostał rolę życia w serialu Baskets FX. Serial był surrealistyczną, czarną komedią opowiadających o losach Chipa Basketsa, sfrustrowanego klauna. Kluczową postacią była Christine Baskets, matka Chipa. Producenci podjęli genialną decyzję, aby to Louiemu Andersonowi powierzyć tę rolę. Zagrał ją w pełnym makijażu, peruce oraz spódnicy, zyskując uznanie za subtelność i empatię. Christine Baskets była postacią o wiele mroczniejszą i bardziej skomplikowaną niż słodka oraz kreskówki, ale ten sam emocjonalny rdzeń poświęcenia i miłości był obecny. W 2016 roku Louie Anderson zgarnął Emmy za najlepszą rolę drugoplanową, a krytycy okrzyknęli jego kreację jedną z najlepszych transformacji komików od czasów Robina Williamsa w Pani Doubtfire. Ten sukces był dowodem na to, że potrafił z humorem oraz empatią ucieleśnić postać swojej matki, zarówno w animacji dla dzieci, jak i w mrocznej komedii dla dorosłych. Louie w wywiadach mówił: rola w Baskets dała mi najwięcej satysfakcji od czasu Świata według Ludwiczka. Znowu zagrałem swoją matkę, tylko tym razem w spódnicy. 3 nominacje do Emmy z rzędu, wygrał jedną. Lecz co ciekawe, w 2020 roku w wywiadzie Louie powiedział:
Do you think we'll ever see a Life with Louie reboot at some point now that we're in kind of a reboot culture?
Well, it's so funny that you would say that, but we've been working on that exact thing. That's really funny. Yeah, people ask me about Life with Louie every day, and I think I've been talking to Matt O'Callaghan, who's the other creator, and we're trying to put together the next, we were in the process of it, and then the pandemic happened. So we've continued to work on it and hope that we'll be able to revive that show, which a lot of people love, fell in love with. And I was
W 2021 zdiagnozowano u niego chłoniaka rozlanego z dużych komórek B. Walczył prywatnie, a pracował do końca. Ostatni stand-up w 2021. Lecz niestety zmarł 21 stycznia 2022 w Las Vegas w wieku 68 lat. Ostatnie słowa, które przekazał mediom: Tell everyone I love them. Po jego śmierci polscy fani nie zalali tylko mediów społecznościowych. Natychmiast zalali media główne. Gazeta Wyborcza, Filmweb, Onet. Wszystkie portale miały obszerne artykuły, co było reakcją na rzadko spotykaną skalę w przypadku zagranicznego komika oraz kreskówki z lat 90. Ludzie pisali do redakcji listy: dorastałem z Ludwiczkiem. Mój ojciec był dokładnie taki sam jak Andy. Dziękuję, że pokazałeś, że da się to przeżyć. Louie próbował zrobić reboot albo specjal świąteczny, lecz nie zdążył tego ruszyć. I nikt inny tego też nie ruszy. Nikt inny nawet nie powinien tego ruszać bez Louiego, bo bez Louiego to już nie będzie to samo. To był jego najbardziej osobisty projekt. Jego dziecko, jego terapia, jego sposób na powiedzenie kocham was dla rodziców.